Ktoś mógłby powiedzieć, że jestem człowiekiem wymagającym. Otóż tak, wymagam od siebie dużo bardziej być może niż inni, a mając ograniczoną sprawność trzech palcy w lewej dłoni. Sprawia to, że jeszcze bardziej staram się koncentrować na tym, co jestem w stanie zrobić w tym zapleczu, jakie na ten moment posiadam. I bywa to trudne. Przez wielu, przez wiele osób jest to niezrozumiałe, że staram się być tak mocno zaparty, jeśli chodzi o realizację planów. Sam się też czasami sobie dziwię, ale wydaje mi się, że jest to istotne w mojej sytuacji. I w większości w Polsce dla osób z niepełnosprawnościami, kiedy tego wsparcia z państwa nie ma, nie możemy oczekiwać go, to powinniśmy jakby przejąć na siebie ten ciężar. I jest to, jest to dosyć trudne w realizacji. Dlatego też, tak jak wam ostatnio powiedziałem o tym moim planie przeprowadzki do zagranicy. Gdzie? No to będzie pomysł na kolejny odcinek, ale, ale, ale po prostu poza, poza, poza Polskę, żeby można było wreszcie pomyśleć troszeczkę o innych sprawach, takich właśnie jak zabezpieczenie przyszłości. A tutaj trzeba myśleć praktycznie o wszystkim. Tam pewien element będzie można z tej układanki wypiąć i jednocześnie łatwiej prowadzić życie.